Lecimy raz jeszcze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Hej.
Siemanko.
No elo.
Dzień dobry.
Hi.
Dzień dobry.
Co u ciebie?
Mocno jebie.
To twój kasztan?
Dzień dobry.
Dziś zapraszam.
Hi, amigos!
Fajnie, fajnie, fajnie jest. Dzień dobry. Fajnie czuję się też.
Do widzenia.
Do widzenia.
Hi amigo.
Dzień dobry.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Siemanko.
Do widzenia.
No witam.
Już nie mam pomysłu.
Hej, co u ciebie?
Mocno jebie.
Baby, it's kinda crazy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dżem smaczny.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Jestem z polecenia.
Dobry.
No siema, elo, witam.
Witam konsumenta.
Witam konsumenta, ale mina jest smęta. O.
Witam konsumenta, paczka jest zajęta.
Dzień dobry. Pozdro.
I do widzenia.
Po, po, po. Dzień dobry, dobranoc.
A o której kurwa kończy robotę?